Witam w ósmym odcinku z serii o ligowych skórkach. Dzisiaj przedstawiam skórki związane z lodem. Jeszcze przed startem zachęcam do zaglądnięcia do opisu, ponieważ jest tam lista wszystkich filmów właśnie z tej serii. Okej, a więc zaczynamy top dziesięć lodowych skórek w grze League of Legends. Miejsce dziesiąte to Śnieżny Warwick. Riot w tym przypadku zmienił cały wygląd postaci na kolor biały. Skórka otrzymała także inny wygląd naramienników oraz zarękawic, co dobrze pasuje do tej postaci.
It's time to hunt.
And you thought it was just a harmless breeze.
Miejsce dziewiąte to Lodowa Królowa Janna. Riot zmienił oraz dodał parę dodatków do wyglądu postaci.
Upon the wind.
Janna otrzymała nową różdżkę, która ładnie wygląda. Umiejętność Q została zmieniona na kolor niebieski. Miejsce ósme to Rammus Freljord. Moim zdaniem jest to jedna z najlepszych skórek do postaci. Riot oczywiście zmienił wygląd, przez co wygląda, jakby był cały z lodu, co ładnie wygląda. Umiejętności Q oraz W wyglądają inaczej.
Cut purse? No. Cut throat?
Miejsce siódme to Sivir Śnieżnej Zamieci.
Yeah.
Postać ma zmieniony wygląd, co świetnie pasuje do nazwy oraz bohatera. Gdy użyjemy umiejętności R, to za Sivir będzie leciał śnieg. Riot zamienił bumerang na płatek śniegu, przez co inaczej wygląda reszta umiejętności.
Better duck!
Na miejscu szóstym znajduje się lodowa smoczyca Shyvana. Postać ma zmieniony wygląd na niebieski, ładnym efektem są świecące się ręce. Riot w tym przypadku nie zapomniał o zmianie umiejętności, przez co wszystko wygląda inaczej. Miejsce piąte to Snowmerdinger. Pierwsze co zobaczymy, to że Heimerdinger jest bałwanem, co śmiesznie wygląda.
Science.
Duże działo wygląda jak wielkie sanki, co daje fajny klimacik. Skórka jest bardzo ładna, lecz nie możemy jej kupić.
No, not all the rockets. <laughs> It's gone mad. Order, entropy,
Come, mortal beings, bring your armies to my domain.
Na miejscu czwartym znajduje się Anivia Czarnego Mrozu.
All will perish in the endless winter.
Riot zmienił wygląd postaci, taniec oraz śmiech na nowy.
The cycle ends.
Wszystkie umiejętności mają ciemniejszy kolor, co bardzo ładnie pasuje do postaci. Jedynym minusem jest to, że jest to legendarna skórka, przez co nie każdy chce wydawać tysiąc osiemset dwadzieścia R P. Na top trzy znajduje się Eni Mroźnego Ognia. Jest to bardzo dobrze przygotowana skórka. Na pierwszy rzut oka zobaczymy, że Eni otrzymała inne ubranie. Wszystkie umiejętności zostały zmienione na kolor niebieski. Nie zapomnijmy o ultimate, który wygląda świetnie.
Miejsce drugie to zamrożony Malphite. Skórka jest na mojej liście top dziesięć skórek za tysiąc trzysta pięćdziesiąt, więc was tam zapraszam. Riot zmienił koncepcję z kamienia na lód, przez co skórka wygląda bardzo ładnie. Wszystkie umiejętności zostały zmienione oraz otrzymały inny dźwięk.
Going.
Miejsce pierwsze to Arktyczny Varus. Uważam, że jest to najlepsza skórka związana z lodem. Riot zmienił cały wygląd oraz łuk bohatera. Wszystkie umiejętności wyglądają inaczej oraz posiadają inny dźwięk. Ciekawym efektem jest umiejętność W. Varus zaznacza na wrogu granaty. To już koniec ósmego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie sprawdzić opisu, ponieważ jest tam umieszczona cała lista z serii. Na dole filmu pojawiły się ikony. Kliknijcie, a przeniesie was do innych filmów z serii o ligowych skórkach. No i to by było na tyle. Ja jestem Quester, życzę wam miłego dnia. Cześć i na razie.